Witam wszystkich Polaków pracujących w Norwegii i rozliczających się z podatku norweskiego za 2013 rok. Nazywam się Borys Borowski, reprezentuję firmę Multinor, która zajmuje się profesjonalnymi rozliczeniami podatkowymi dla Polaków pracujących w Norwegii. Już od 1 kwietnia ruszają norweskie rozliczenia podatkowe. Część z podatników będzie miała obowiązek złożenia zeznania do końca kwietnia 2014 roku i są to osoby, które postanowią skorzystać z metody tradycyjnej, czyli złożenia zeznania drogą papierową. Pozostałe osoby, które dysponują kodami PIN do systemu Altinn MinID, będą miały możliwość złożenia zeznania podatkowego nawet do końca maja 2014 roku. Nasza firma poleca stosowanie kodów PIN i rozliczanie podatku metodą elektroniczną, ponieważ nie tylko daje ono możliwość złożenia zeznania podatkowego do końca maja, ale również zwiększa prawdopodobieństwo uzyskania wymarzonego zwrotu podatku już w czerwcu 2014 roku. Dlaczego warto skorzystać z usług firmy Multinor i powierzyć jej swoje sprawy podatkowe? Multinor reprezentuje innowacyjne podejście do klienta i zupełnie nową jakość w rozliczaniu podatków norweskich. Nasza wiedza pozwala nam na wykonywanie wszelkich rodzajów rozliczeń podatkowych w Norwegii, od tych najpopularniejszych, takich jak status pendler, druga klasa podatkowa czy zniżka 10%, poprzez zupełnie inne formy rozliczeń podatkowych wymagające szczegółowej i dokładnej wiedzy na tematy podatkowe norweskie. Nasza firma zoptymalizowała procesy, co doprowadziło do tego, że jesteś w stanie rozliczyć swój podatek korzystając tylko i wyłącznie z internetu i nie wychodząc w ogóle z domu. Ponadto posiadamy pełne poparcie i zaufanie wśród użytkowników i samego portalu mojanorwegia.pl, który przyznał nam pierwsze miejsce w rankingu firm rozliczających podatki norweskie. Norweskie rozliczenie podatkowe może być bardzo proste i przebiegać w 5 krokach za pośrednictwem firmy Multinor. Pierwszy krok to wypełnienie formularza online znajdującego się na stronie www.mojanorwegia.pl w zakładce podatki i przesłanie całej niezbędnej dokumentacji do naszej firmy wraz z kodami PIN do systemu Altinn MinID. Pamiętaj, jeżeli nie posiadasz kodów PIN, możesz je również bardzo łatwo zamówić na naszej stronie internetowej. Drugi krok to otrzymanie powiadomienia od naszego zespołu konsultantów, którzy dokładnie przestudiują Państwa dokumentację i prześlą informację zwrotną telefonicznie, SMS-owo bądź mailowo, czy dokumentacja jest kompletna, czy też wymaga dosłania ewentualnych dokumentów. Trzeci krok to już wykonanie zeznania podatkowego, które odbywa się w naszej firmie przez doświadczony i kompetentny zespół konsultantów, którzy mają szczegółową wiedzę na temat prawa podatkowego norweskiego i wykonają zeznanie podatkowe z największą rzetelnością i dbałością o najkorzystniejszy z możliwych wyników podatkowych dla państwa.
Czwarty krok to przesłanie przez naszą firmę potwierdzenia rozliczenia podatkowego państwa złożonego za pośrednictwem naszej firmy oraz przesłanie informacji na temat przewidywalnego zwrotu podatku bądź też ewentualnej dopłaty na Państwa adres mailowy wraz z fakturą VAT za naszą usługę. Piąty i ostatni krok to już tylko oczekiwanie na zwrot podatku, który powinien mieć miejsce w terminie od czerwca do października 2014 roku. Przy czym należy zaznaczyć, że te osoby, które skorzystały z możliwości rozliczenia elektronicznego za pośrednictwem systemu Altinn MinID, najprawdopodobniej otrzymają swoje wymarzone zwroty już w czerwcu. W celu uzyskania szczegółowych informacji na temat rozliczeń podatkowych norweskich, dostępnych statusów podatkowych, dokumentacji wymaganej do rozliczenia podatkowego, czy na przykład zamówienia kodów PIN do systemu Altinn MinID, zapraszamy serdecznie na stronę www.mojanorwegia.pl i zakładkę podatki, gdzie każdy znajdzie najbardziej potrzebne informacje dla swojego rozliczenia podatkowego.